Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. E, jesteśmy dzisiaj na Flomarku, jest w Boekel Flomark.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
E, są w ogóle dzisiaj trzy flomarki w różnych miejscach, ale nie zdążymy wszystkich obskoczyć, a w Boekel jest przeważnie coś fajnego. E, myślę, że wiecie, co to flomarki, bo w ostatnim odcinku mówiłam, ale dla nowych ludzi powtarzam, że flomarki to są takie targi staroci. Holendrzy sobie wystawiają stare rzeczy, bo oni są strasznymi zbieraczami, dużo tego mają. E, no i często jakieś tam sklepy, na przykład butiki, co im nie zeszło, też się wystawiają. Także idziemy.
No przejście.
Dobra, to zaczynamy. Tutaj trzeba dobrze patrzeć. Nagraj mnie. Tutaj trzeba dobrze patrzeć, bo często wśród takich pierdół właśnie są ukryte spoko rzeczy. My patrzymy przeważnie na ubrania.
No zajebiste.
Nie? Biorę ją, ona pewnie eurasa kosztuje. Okej, dobra. Pierdolniki! Piękny zestawik. Jakbym miała taką ładną gablotkę do eksponowania, to bym to kupiła. Słyszysz?
No to kupuj.
No nie mam gablotki, ale piękne. Słyszę. No. A ta taka spoko. Ale one takie creepy są. Zawsze jest opcja, że ta lalka może być nawiedzona. <laughs>
Probeer ik eigenlijk altijd, hè?
Jakie ładne na jajka.
No.
Kupujemy?
Nie, takie...
Nie ma miejsca na pier...
Nie, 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 nie tak jajo.
Teraz tą Dorotę i widzę, jak strasznie źle nasze mieszkanie jest urządzone. Względem. Cieplutko, fajnie.
Want ik werk zelf in de supermarkt. Wij nemen die ook niet aan.
No już tak to nie przesadzaj. Ramy kupujemy.
O, jaki dzwoneczek.
Co? O, tu takie fajne buty robocze.
Fajny to.
O, patrz, jakie buty. Ale zawijają. Fajne, nie?
No nawet.
Trochę klimat. Made in Italy. Ciekawe, czy to jest z prawdziwych zwierząt. Czy jaki to jest rozmiar.
Ciekawe.
A szerokie chyba, nie? Nawet nie będę mierzyła. Co? Nie. Ale jak kiedyś babcie nosiły. Ale fajne.
En rugpijn, weet je wat die
What is you doing? The perfume or? Yes, I see. Very nice.
Co, chcesz to?
Nie, no bo ja mam dużo kryształów.
Uh, geen
Ale taki dzwoneczek. And this one is how much?
Ook twee euro. Kristal is twee euro.
Dobra. Ale ładne. Biorę tamten dzwoneczek, będę na ciebie dzwoniła, jak będę coś od ciebie chciała.
Dobra, no. Fajne. I zabierze dzwoneczek.
Ale śliczny. Proszę. A, czyli dwa euro. Dankjewel. Dwa, pokaż mnie. Kupiłam sobie kryształowy dzwoneczek, taki ładny, nie wiem, czy widzieliście, a dwa euro za kryształ to jest moim zdaniem bardzo mało. Kiedyś to może być bardzo drogie, a mi się to bardzo podoba. Dobra, idziemy dalej. Dobra, było przed chwilą pięknie, właśnie zaczął padać deszcz. Yy, robimy szybkie kółeczko, wszyscy się zawijają, my się też zawijamy, dobra. Nie ma dzisiaj fajnych ubrań.
Kwiatki? O.
O tędy. Dobra, spadamy już do domu. Jak widzicie, pada, ludzie się zwijają. Nam został w sumie tylko jeden rządek do obejścia, a i tak wszystko zakrywają, także nie ma co. Jedziemy do domu. Pokażę wam, co kupiłam, te dwie rzeczy. I to wszystko. Dobra, dzięki, ciumki.
Mm.
Dobra, spadamy, bo pada. Na C P N jeszcze.
No. Ile?
Euro osiemdziesiąt.
Ale zapadło.
Jesteśmy na stacji w Bukel, na tym tinku. Zobaczcie, jaka tutaj jest cena. Witajcie po krótkiej pauzie. E, chciałabym wam tylko jeszcze na koniec pokazać dokładnie te dwie rzeczy, które kupiłam. Więc pierwsza rzecz to jest ta koszulka, taka baseballowa z napisem Vikings. Ja lubię wikingów. Adrian tak samo, mamy fazę na wikingów. E, no i lubię baseballowe koszulki. Tak, także mam tą koszulkę za euro pięćdziesiąt. E, ona będzie się fajnie w lecie i nosiła, no i w zimie, i w jesieni mam taki pomysł na nią. Adrian bije potwory, sorry. Mam taki pomysł na nią, że po prostu coś na długi rękaw będę pod nią nosiła, coś jasnego, szarego albo białego, luźniejszego i powinno być fajnie. No i druga rzecz, to jest ten dzwoneczek kryształowy. Jest prześliczny, mi się mega podoba on. Ogólnie jako ozdoba, no ja nie mam służącej, na którą będę mogła dzwonić. Mam tylko jednego służącego, ale on jest przeważnie przy mnie i on wie, kiedy ja coś potrzebuję. Ale w razie W mam. E, no i strasznie mi się podoba i to jest kryształowy. I tak jak wam mówiłam wcześniej w odcinku, e, wydaje mi się, że warto kupować kryształy, no bo kiedyś to będzie chyba drogie. Tak mi się wydaje. A jak nie, no to po prostu ja lubię mieć kryształy. E, no i co? Patrzyłam na necie cenę takiego dzwoneczka, no to są różnie, od trzydziestu euro, jest po osiemdziesiąt, po dziewięćdziesiąt euro. Też zależy, czy używany, czy nowy, jakiej firmy i takie tam. No, także to są te dwie rzeczy. Dzwoneczek taki. W środku też kryształki. Za niego dałam dwa euro i mi się mega podoba.
No, także to wszystko. Na tym flomarku nie udało mi się zbyt dużo rzeczy kupić. E, w ogóle był taki mały i późno przyjechaliśmy, więc dużo rzeczy było wykupionych. E, no i ja też się już chyba trochę umiem opanować i nie kupuję tego wszystkiego, co mi niepotrzebne. No, ale w każdym bądź razie flomark był fajny. Eee... I co, dajcie znać w komentarzu, czy wy też jeździcie na flomarki, czy lubicie flomarki, czy to raczej nie, kompletnie nie wasz klimat. Eee, dajcie znać, jakie są wasze najlepsze zdobycze flomarkowe. No i co, ja się z wami będę żegnała. Zachęcam do subskrybowania kanału, e, do zostawiania łapeczek dla zasięgów, komentarzy i udostępniania. Dobra, dzięki za oglądanie, ciumki.
Możemy?